No i dzisiaj czas na jedno z najwspanialszych miast w Meksyku. Ruiny miasta Monte Alban, które tutaj wszędzie dookoła sobie widzicie. Monte Alban zostało zbudowane w bardzo ciekawy sposób. Zbudowano je na szczycie wzgórza, które Indianie ścieli niejako i w ten sposób uzyskali kamień, z którego mogli wybudować piramidy, pałace i inne budowle, jakieś kamienie ofiarne. No miasto jest naprawdę bardzo piękne, piękne położenie, piękne widoki, warto przybyć z rana. Wejście kosztuje siedemdziesiąt pięć pesos, czyli tak w przeliczeniu na dolary to niecałe cztery. No i naprawdę jest jednym z najpiękniejszych miejsc w tym kraju. Zapotekowie, no taka bardzo tajemnicza wciąż cywilizacja. Naukowcy z reguły skupiali się na tym, żeby badać cywilizację Azteków czy też Majów, a o Zapotekach wciąż wiemy naprawdę niewiele. Natomiast no, jest to na pewno jedna z najciekawszych cywilizacji, które rozwijały się w tym kraju.